Moi drodzy, dzisiaj kto ostatni ochroni swoją kostkę lodu, ten wygrywa. Z kostką nie może się stać coś takiego.
Ty jesteś nienormalny!
Okej, czyli tylko coś takiego, tak? Czy inaczej jest git?
Nie, w każdy inny sposób. Bo przez cały dzień czekają nas wyzwania, w których będziemy robić wszystko, aby zniszczyć kostki lodu innym graczom.
Ogień! Ogień!
Nigdy tu nie wejdziecie!
Będę klękał się poniżał, co jeszcze?
Mamy 15 minut, żeby obudować swoją kostkę lodu. Za 15 minut zaczyna się wojna. Komu uda się zwyciężyć dzisiejszy film, ten wygrywa 5 stów.
Dobra, szybko. Na razie ja kładę do zamrażarki moją kostkę.
Wiecie, jakby to włożyć do basenu, który jest zimny, teoretycznie mogłoby to... Patrz, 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 ja mam myśl! Ja mam myśl!
Na razie kładę moją kostkę do zamrażarki.
Krzysiek!
Co?
Ja wpierdzielam moją kostkę do zamrażarki.
Ja wpierdzieliłem moją kostkę do zamrażarki.
Podczas tego, jak to będę budował, ja wkładam kostkę do wody. Wkładam. O, i zobacz, i on teraz najmniej straci temperatury.
Co robi teraz Ostry w ogóle? Czemu on wrzuca to do wody? Przecież to się zacznie rozpuszczać.
Jeżeli woda ma cieplejszą temperaturę niż lód, to tak, ale i tak lepiej niż chyba na zewnątrz.
Po prostu mogę włożyć ją do zamrażarki też tak naprawdę. Dobra, wkładam do zamrażarki wkładam.
Ja zrobiłem coś takiego, że zajumałem jedyny lód i chowam go gdzieś teraz tutaj sobie go, żeby tym lodem otoczyć kostkę.
Czy ja mam jakieś termiczne pudełka? Palce mi już odmarzają z trzymania tego na tym.
O, widzisz Kinia.
Dobra, chowamy.
Do pieczeni takie coś potrzebuję. Pierdzielam do zamrażarki.
Nie zauważył. Do garażu, bo tam coś czuję, że będzie najwięcej rzeczy.
No i teraz co? Zamrażarki, a potem będziemy myśleć nad pancerzem. Ej, ktoś już to zrobił!
Co w garażu jest, Szymek?
To jest torba termoizolacyjna.
A, dobra!
Szymku, daj mi to, daj mi to! Szymku!
Dobra! Dobre!
Szymon, dlaczego pomagasz jednym uczestnikom, a drugim konkurencji?
Ja nikomu nie pomagam nikomu już.
Przecież widziałam, że Ostremu pomógł. Masz jeszcze jedną taką torbę?
Nie, już nie mam.
Jest! O! To przecież trzyma ciepło.
Patrz, co się dzieje, słuchaj. To jest torba, która utrzymuje temperaturę w środku produktu. Zamknijmy drzwi, żeby nas jeszcze nie słyszeli.
Patrzcie to. Owijam moją kostkę w sreberko, jak świstak, kładę do tego boksa. Tego boksa jeszcze zawijam i GGWP easy.
Mam wiaderko, to już jest coś, prawda? Weźmiemy kocyk oczywiście tradycyjnie. Może siatkę, takie coś też może.
Ja to obuduję poduchami, jeszcze to kocami tutaj owinę, jednym i drugim, taśmą i... Ale jestem goatem!
A co tam jeszcze jest? Tego potrzebujemy, kochani.
No nie! Kto mi zabrał lód? Wzięliście lód? Tutaj z szafki?
Nie, Krzysiu, nie zabieraj mi! No nie, mam mało.
Musiałem zajmować Werze lód, bo ktoś ukradł mój lód.
To ja zabiorę Justkowi lód. Myślałem, że jest easy.
To jest kostka ostrego. Jakby mu ją schować.
Tu wszystko jest G! No zobacz, tu to może padasz tak, tego, nic, nic, nic się nie dzieje.
Dobra, chowam kostkę ostrego. Chowam mu ją gdzieś tutaj. Jest schowana. Tu jest Wery. Ja biorę swoją. No i siemano.
Skleję to taśmę.
Ale goat! Ale mam plan! Ej, czemu żeście mi zabrali moje? Słyszycie mnie? Halo, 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 halo. Dzień dobry.
Ja nic nie wziąłem, nie wiem, o co chodzi.
Aha, wiadomo. Gdzie moja kostka?
Mój drogi, nie brałam twojej kostki.
To kto brał kostkę moją?
Nie wiem.
Ta, nie wiesz.
Nie wiem, a moja jest, tak?
Wszyscy nie wiecie. Nie wiem. Dobra, kto zabrał moją kostkę lodu? Pytam się, bo wam będę rozwalał teraz te kostki. Gdzie jest moja czerwona kostka?
A gdzie miałeś?
W zamrażarce.
Nie wiem, no może w zamrażarce?
Nie ma w zamrażarce, wiesz?
No to ja ci nie zabrałem, przykro mi.
Nie zabrałeś, tak?
Nie, nie zabrałem.
Nie zabrałeś i nie schowałeś.
Nie zabrałem.
I nie schowałeś.
Nie zabrałem.
Aha, czyli jest w zamrażarce, gdzie schowana, tak?
A nie wiem, stary, no. Czy ja ci, nie wiem, stary, rozwaliłem kostkę?
Utrudniłeś mi, stary.
Ale w czym?
W tym, że straciłem 2 minuty szukając mojej kostki.
Ja tam sobie po prostu szukałem jakichś rzeczy w zamrażarce. Możliwe, że gdzieś tam leży, po prostu jest, nie wiem, z tyłu albo pod czymś.
Aha. Tak?
Stary, nawet nie zwróciłem uwagi na twoją kostkę.
A to ciekawe. Dobrze, przyjacielu, ja to w takim razie zapamiętam na dzisiejszym filmie.
Idź sobie, idź, bo ja już tutaj kończę.
Dobrze. W takim razie wiecie, co się dzieje dzisiaj z Justkiem? Jest katowany przeze mnie.
Muszę Ostrego wykasować na wojnie, bo on będzie cięty na mnie cały film.
Co za kurde gamoń. Frajer, no.
Moja kostka wytrzyma już temperaturę na luzie. Idę odłożyć ją, żeby zmroziła się jak najszybciej jeszcze w zamrażarniku, po prostu długo.
Powinniśmy się skupić na tym, żeby to się nie roztopiło, czy żeby to się nie rozwaliło?
Ja nie wiem, tak szczerze, ja mam z tym też problem.
Dobra, zostały nam 3 minuty, więc szybko trzeba kończyć.
Dobra, jak będzie trzeba z tym uciekać, to to nie będzie łatwe zadanie.
Mam to samo, mam ten sam problem generalnie.
<laughs> Dobra, to teraz się odsuwaj, bo ja też tam wkładam mojego.
Wiadomo, że wkłada.
No. Czajnik, proszę zejdź.
Co proponujesz? Co proponujesz?
No oddawaj!
Moje
Zmieści się, to jest wielka zamrażara.
Wera, no nie zmieści się.
Złaź ty gadzie. Ja pierdzielę, jaki on jest osiołek. Dobra, wstawię sobie tutaj. Ty, nie wierzyłam w to. Nie wierzyłam w to.
Skuteczność takiej budowli powinna być skuteczna. No. W sensie zaraz będzie skuteczna.
I jeszcze ewentualnie to mogę zawinąć w jakiś koc.
Czy twoja kostka lodu jest bezpieczna?
Nie.
To lepiej ją złap, bo została jakaś minuta do wojny.
Wojny?
No.
Nie chcę, ale nie lubię wojen.
Wojna będzie trwała 10 minut. Przez ten czas każdy będzie mógł zaatakować i zniszczyć kostki pozostałych graczy.
Dobry pomysł to jest. To idę do sceny. On ma dobry pomysł.
<laughs> No i co? Jak wyjdziesz teraz? <laughs> Dobra, wypuszczę cię, gorylu.
Tak?
Tak.
A ja już nie wychodzę stąd.
<laughs>
Najpierw cię ogłuszam, a potem rozwalę twojego boksa.
Lodówki nie rozwalisz!
Tak?
<laughs> Nie szkoda ci? Odejdź.
Dobra, idę po Ostrego, bo on nie wie jeszcze, że w ogóle to jest gra się zaczęła.
Ja oficjalnie, mi się wydaje, że jestem w stanie powiedzieć, że wygrałem ten film. Mam Nie.
Jest na górze czajnika? Kurde, co?
A co robisz?
Co?
Co robisz?
Co?
A już jest wolna? O ty frajerze! Co jest?
Stary, wali cię.
Ha, wrzuciłem na dach sobie.
Rzucił na dach, dobra. Jezus. Wojna jest, tak? Okej.
W sumie bycie na dachu jest dobrym rozwiązaniem.
Werę zaatakować.
Chyba tak. Chyba to jest... Nie! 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 Zostaw! Zostaw! Ja go mną pomiata! Ała! Kurde, czy mi organy, kurde, mnie...
Chyba Wera ma dojazd.
Tam się coś dzieje.
A on przyniósł swoją.
To jest luz!
Tu wymyśliłem, że nie trzeba atakować innych, oni właśnie sami się likwidują.
Kamera mi siadła, czekaj, bo mi kamera siadła!
Ale Robert nagrywa!
Dobra, już! Już, już! Zostaw to!
Nie rób jej!
Co tam jest?
A!
I co, ale rozwaliło się czy nie?
No tak no!
Ostry chyba wyeliminował Kingę.
Czy nie żyje? Jest! Kinga odpadła!
Jedna! Ej, on ma problemy z agresją, serio. Ej, on jest nienormalny.
Nie, no.
My musimy z nim do lekarza iść.
Jest to już na Werę?
Na czajnika musimy wyeliminować, nie?
Ja nie wiem, gdzie jest czajnik.
W garażu.
Ty idziemy na niego?
No.
Ja i ty. Dwóch muszkieterów.
Idą po mnie. Okej.
Idziemy we dwójkę, rozumiesz? Dawaj! Mamy go! I co teraz?
Mamy go.
Co ty myślisz, że my nie otworzymy zamrażarki? Czy będziemy we dwójkę sobie wyniesiemy stary na dach i będziesz siedział?
No.
Ja mam taktykę na młodszego brata, no chodź kurna!
On...
O, dobrze. No i kto ma większy młotek?
No rozwal zamrażarkę, rozwal!
Zaraz on się chowaj się przy tym po prostu. Schowaj się na przykład za kanapę.
Za zasłonę.
Żebym tak się skitraj.
Tak. Widać mnie? To ja tak będę stała tutaj. Dobra. Do końca gry. <laughs> Widzimy się, jak będę odbierała swoje pieniądze.
Dobra.
Ostry teraz!
Bo nie mam jak! Dobra, zabieram mu młotek.
I pogilgoczę go.
Dobra, dobra, dobra! Gilgosz go, gilgosz go! Gilgosz go.
Czekaj, ja klucz biorę!
Dobrze!
A!
Zobacz! Zobacz, mamy!
Jest!
Zobacz, nie ma młotka, nie ma młotka! O kurwa.
Dobra, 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 mało.
Nie, dobra, luz. Wiesz co, ja idę na werkę.
Idziemy na werę.
Idę na werkę. Gdzie jest Wera?
Ale teraz dwojga złego mógłbym ją schować gdzieś indziej.
Ja właśnie o tym samym pomyślałem, że zrobić atrapę i tego bronić.
Mogłem schować tu, nie?
No.
Dobra, no chodź znajdziemy Werę, no. Najsłabsze ogniwo.
Dwór, bo jest otwarte.
No dwór poszło.
Dwór, dawaj, stary. Ty idź tamtędy. Jeden.
Słyszałam wszystko, że no dawaj Werę, bo ona jest najsłabszym ogniwem.
Jest teraz moment, to trzeba to zrobić. Dawaj, zamykamy się. Jeszcze teraz przez drzwi nie wejdą nigdy. Trzeba szybko znaleźć coś, w co mogę przebudować swoją kostkę. Ej, to jest w ogóle niepodejrzane, nie?
No.
Reklamówka po prostu, stary.
To jest jakiś bigos chyba. Kurde, no gdzie ona jest?
To schowam dla zmyłki. W kieszeni mam młotek.
Może to jest czajnik w garażu.
Coś kombinuję, nie?
No, w garażu.
Zamknął się.
Haha! Nigdy tu nie wejdziecie!
Ej, a ja mam takiego stresa, jak oni tutaj chodzą.
No trudno, do czajnika się nie dostaniemy. Idziemy po Werę.
Wera, Wera, Wera.
Ale forteca!
Wera, idziemy po ciebie!
Widziałam!
O, Wera, nie!
Wera tu jest! Tu! Dobra, luz, mamy ją.
Mamy ją. Poszł.
O ty frajerze! Taki sojusz! Taki sojusz? Taki sojusz, no!
Chciałem drzwi zamknąć.
Ja ci już nie ufam!
No chodź poczekaj.
Nie ufam ci!
No przecież ja chciałem się soku napić, bo mi się pić chce.
Ty jesteś taki zdradziecki, stary, ja ci ufałem. Przez pół godziny razem żeśmy chodzili, ale ty...
Co chodzili?
Nie, nie.
Stary, dawaj sojusz, no. Dobra, no chodź, idziemy na ten.
Tak, teraz! Ja ci nie ufam już, stary.
No dawaj. To ja idę sam tam.
No to idź.
Mam aplikację od garażu. Otwieram garaż po prostu.
Zdążyłem!
Nie, zamknę mi garaż tam.
Halo, halo, panowie!
<laughs> Nigdy tu nie wejdziecie!
Dobra.
Jestem bezpieczny już na zawsze!
Koniec wojny na chwilę!
Kurde, no i prawie bym wszedł do tego garażu skubanego.
Kto to?
Ja!
Dobrze, cię wpuszczę.
Już nie ma budowania.
Dobrze, wejmę.
Szymon, bądź przy nim, żeby on nie budował tam nic. Nie, ja to chcę zobaczyć, jaką ma budowlę, żeby nie było.
No?
Co?
Wygoń ich na zbiórkę. No wygoń ich na zbiórkę.
A co ja nie mogę... A czemu?
Jak ich, jak wy jesteście ich?
Nie, no nie no.
No proszę, wygoń. No.
Ale bez nerwów.
Każdy widzi swoje przedmioty, tylko on nie pokazuje.
Dobra, bez nerwów.
No to niech pokazuje normalnie.
Idź na zbiórkę, zaraz
Nie! Nie, ty jesteś ślepy, niewidomy!
Nie!
Nie! Wyjmuj przedmiot i idziemy na zbiórkę do salonu.
Ale to jest sędzia, szanuj jego zdanie, to jest sędzia.
Ty jesteś chorągiewą, on jest chorągiewą, a ty jesteś frajerem!
On na ciebie mówi chorągiewa, ty mu pomagałeś, widzisz jaki jest?
No. Ale ty manipulujesz! Ale manipulant!
Jaki jest?
Właśnie!
Każdy widzi swój przedmiot!
Dobra, no moim zdaniem 10 sekund na zbiórkę w salonie i tyle, nie?
Twoim zdaniem, ale Szymona jest inne zdanie.
To nie będzie odpada.
Nic nie ma. I nie wiem, jak teraz zrobić, bo ją schowałem w zamrażalniku obok. I teraz co będziemy robić?
Zrzucać z dachu, bo Wera nie chciała tego robić.
Okej, no dobra, no to będą widzieć to długo.
Czy nie można walczyć, jest koniec walki.
No to niestety, to jednak musi wrócić.
Coś kleją taśmą, stary.
On teraz robi kryjówę. Mieliśmy 15 minut i on teraz ją robi.
Jaką kryjówkę? Pancerz.
No pancerz, no pancerz.
Nie ma opakowania! Dobra, zawinę tą taśmą tak lekko i tyle, najwyżej odpadnę. Jak się rozwali, to się rozwali.
Nie no, kleją coś, nie no tak.
No kleją, no kleją, no mówię.
Wcale nie jesteśmy głusi!
Jak się rozwali, to się rozwali. Plan był dobry, defensywny, bez atakowania nikogo, ale...
Czy to jest budowanie pancerzu ponadczasowe? Mieliśmy 15 minut, on teraz buduje pancerz.
Nie, bo ja mu zepsułem. <laughs>
A.
A jasne! Tak!
Dookoła.
Było tak odstające i ja zrobiłem tak i to tak pociągnąłem.
Tak, tak, prawdopodobieństwo na to wynosi 0,5%.
No i obejrzysz film i w takim układzie 0,5% się wydarzyło, no.
No.
Klękasz wtedy na kolana i przepraszasz. Mówisz tak! Przepraszam, mój panie czajniku, że wątpiłem w twoją prawdomówność. Miałeś rację, tak było.
A jeżeli tak nie było, to ty klękasz stary i robisz to samo.
Dobra, dobra.
Dobra.
<laughs> Jaki cipek!
Dobra.
Najpiękniejszy dzień w życiu, ja mogę przegrać już. Dziękuję, przykleiło mu się do nogi.
Jeszcze nie, cofnij, nie, cofnij.
Dziękuję. Na kolana! Na kolana!
Dobrze, jak tak chcecie, proszę mi tą kartę na komputer włączyć i musimy przeanalizować nagranie, bo jakoś nie widzę, żeby Szymon tam coś popsuł, bo w tym boksie nic nie było, prawdopodobnie ty schowałeś swoją kostkę do innej lodówki i przekładałeś do tego boksa po czasie zabudowywania.
Nie po czasie
Ja sobie tutaj siedzę. Fajnie jest.
Jak coś, totalnie nie umiem się zdecydować, kto ma rację, także na Instagramie Czajnika po prostu zrobiłem ankietę, kto ma rację, zdecydujecie wy, czy czajnik, czy ostry.
Ale zobacz, Z czego ty się nie możesz zdecydować?
Widzowie na Instagramie decydują, kto klęka i przeprasza, tak?
Tak jest.
Chłopie, wszystko było nagrane, jak ty się nie możesz zdecydować?
Ale bez przedłużania w takim razie, każdy z was musi zrzucić swoją kostkę lodu z dachu.
Rozwaliłeś mi pudło!
Ale
Ja mam je zrzucać z dachu!
No wchodź.
Nie opuść tego twojego Teodora.
Teodor, to jest Marcin.
Marcin, ty nazwałaś kostkę lodu? I ty tam pieluchy użyłaś?
Tak.
Skąd ty miałaś pieluchę?
A, znalazłam.
Szymon, jeżeli ktoś nie trafi w kafelki, to rzuca drugi raz, tak?
Przyjmuję tę ofertę.
Dobra.
Kółko, w kółko. Ale to nic nie zmienia, Wera, to nie ma nagle, tak wiesz, jakiejś
Pocałowała?
Marcin, lec!
magicznej ochrony. Jest! Rozwaliło się!
Ej, coś pękło, ale nie wiem co.
Siema! Subskrybujesz kanał! Powiedzieli, że subskrybują kanał, wy widzowie też powinniście subskrybować, bo filmy są codziennie o 15:15.
Jest stary, to jest, wiesz, patrz. Cyk, anty wszystko. Nic! Ale goat!
Justek teraz.
Mamy sojusz!
Widzisz?
Ale kurna! No i co, no i ty na razie robisz papa, nie? Papatki.
Nie no, ja rzucam na wasze dwa po prostu i tyle. Szymon, jeżeli ktoś nie trafi w kafelki, to rzuca drugi raz, tak?
Przyjmuję tę ofertę.
Szymon!
Na moje trafiłeś, ty kurna chamie! Kurde, moja strasznie luz, nie?
Nawet się wzięło i tutaj rozwalił mi ten.
No dobra, odpakowuję, ja pierwsze. Albo razem dawaj otworzymy.
No, mi to się nic nie stało na bank, no.
Uuu, no i co?
Calutkie.
Nie!
Calutkie.
Kurde no, kurde!
Co?
No jak odpadnę! Nie! Nie!
Czekaj, czekaj, no.
Ale fartito!
Troszkę jest tutaj. Troszkę.
No gdzie?
No tu, no pokaż, no pokaż ty.
No tu! No gdzie?
O, ładnie.
Nie! No jak to jest możliwe, Roberto? Mieliśmy taki plan! Nie, no nie, no to niemożliwe, że ja w trzecim odcinku odpadam. To trzeci odcinek z tej serii i w trzecim odpadam.
Ważne, że nie odpadłeś jako pierwszy teraz.
Miałeś ze mną sojusz, ty frajerze.
No miałem, no ale czy ci przeszkodziłem?
<laughs> Bez sensu ten film w ogóle jest. Ani kasy nie zarobiłem, będę klękał się poniżał, co jeszcze?
Ja bym teraz zrobił tak, że skoro wasza trójka została i ty odpadłeś, <laughs> ręki ci podam, ale nie zgodzę się.
To przegrywają, ja wygrywam. <laughs> Tak, zróbmy to! No nie, no czemu? A muszę odpaść, wrócę do gry, wróćmy do gry, że ja wracam do gry.
A widzisz, no teraz właśnie zagrasz, bo wy musicie schować swoją kostkę lodu na terenie ogrodu. Kostka lodu, która zostanie znaleziona pierwsza przez Ostrego, pada z gry.
Dobre, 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 fajne,
Dobre.
Dobre, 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 dobre!
fajne.
No chowajcie, raz, dwa, trzy.
Z racji tego, że mamy zieloną kostkę lodu, no to musimy to schować gdzieś w żywopłocie, nie?
Ale ogółem ja bym to zrobił tak, żeby go po prostu upokorzyć.
Powinno być w takim mega oczywistym miejscu.
Ja nie wiem, co to jest. To nie jest hydra.
A jakbyś pod piaskiem zakopała?
Uuu, tyle, że jak weźmiemy tu łopatę i zaczniemy tu kopać, ukryjemy gdzie indziej, a tu zrobimy specjalnie dziurę, żeby kopał.
O, podpuchę. Dobra.
Dobra, tylko potrzebujemy do tego łopaty. Tutaj. W środku. W środku.
Nie ma szans, że znajdzie.
Wiesz, jaki jest problem?
No.
Że ja później tego nie znajdę. Let's go. Czy jest tu Daniel?
Nie, poszli tutaj, do kolorowego.
Zrób mu takiego trapa, tutaj wiesz, jakąś hopkę, lasy.
Dobra.
<laughs> Niech się grzebie w piasku. To przecież to jest głupie, Wera, co ty gadasz?
To jest mega mądre, bo piasek jest zimny. Ja to robię czajnik. Tylko w cieniu, ty.
Jest szansa, że on w ogóle tego nawet nie sprawdzi, wiesz o tym? Ale jak on to pominie i nawet tego nie spróbuje sprawdzić, wiesz o co chodzi?
No i co? Wkładamy Marcinka. I teraz zakupujemy. Tak, żeby tylko ten mokry piasek był widoczny na górze.
Ej, pokażę ci, gdzie chowam?
A w taki głupi chowamy? O kurde, dobre.
Dobre, co?
Nie ma szans, że on to znajdzie. To chodź, ja ci pokażę, jak ja robię. Wrzucam do wody i zakrywam miską.
Dobra, chłopaki, co tam macie? Ja schowałam tak Marcinkę, że już go <laughs> nie znajdę.
Dobra, no i to jest GG. On się nie połapie przecież te miski, że to stały.
Ej, teraz to będzie się rozchodziło o to, która pierwsza się roztopi. Danio, słuchaj, słuchaj uważnie.
Kiedy ty mówisz do mnie Danio, co?
Czy nie ona tak powiedziała i to mega dziwnie brzmi. Danio, masz trzy kostki lodu.
No to powiedz ostry już no.
Musisz znaleźć którąkolwiek z nich. Tą, którą pierwszą znajdziesz, odpada.
Dobra, git, czyli już mogę szukać, tak?
Tak, dawaj.
Dobra. Ja słyszę, że one są gdzieś mega obvious, ja po prostu będę chodził jak idiota.
A widzisz, to już by tam znalazł.
Kurde, no, już bym miał szansę. Chociaż nie zauważył. On nie znalazł jej nawet.
Tak, tam jest jakaś podpucha, że tam coś leży, niby tam nic nie ma, zakładam w tym basenie.
To jest niesamowite.
No.
A ja wiesz co, to jest niesamowite, naprawdę.
To jest niesamowite.
Oni tego tu nie schowali, oni tu gadają sobie, oni tego tu nie schowali, oni schowali zupełnie gdzieś indziej.
Ty chłopie chodzisz, ty nic nie sprawdzasz, wiesz o tym?
Spokojnie, dzieciaku, spokojnie.
Ile będziemy się
Słuchajcie, najważniejsza teraz rzecz, widzowie, jest taka, że jak ja już szukam i oni coś do mnie gadają, to ja jestem wręcz pewny, że oni po prostu pieprzą głupoty.
Ostry, jakiś ten narożnik!
No właśnie, widzicie? Widzicie, jak on tak mówi, to ty po prostu, patrz, ty wchodzisz tu i zamykasz drzwi, patrz. Dobra, nie słuchaj.
Dzięki, ale tu wali, stary.
Wali, wali, ale nie słuchamy tych idiotów, nie słuchamy ich.
On nie
Tak, słuchaj to GG.
To jest dobre, no.
przeszukał żadnych tui, a wszedł tak, w te moje.
Od razu.
O, przeklnęłam.
No, ciekawe, ciekawe, co tu się wydarzyło, no to bardzo ciekawe. No to jest jakaś fake kryjówa, przecież żebym stracił czas, przecież jestem idiotą. O!
O kurde, zauważył!
O kurde! Roztopiła się!
No, nawet przestań, dobra, dobra. Dobra, na bank już tutaj schował w tych śmieciach. No to już widzę, dzięki. Dzięki, dobra, czajnik.
Aj!
Yes! I co, śmiejcie się ze mnie, co?
No.
Ile to trwało? 7 minut? 7 minut ile to trwało? Nie.
Moja kostka poleciała tam! Tak, nie ma jej tu.
No dobra, no to co? No to jedno ktoś ma tutaj w tych śmieciach na pewno. I drugie jest pod trampoliną.
Nie.
Nie.
Nie. To gdzie macie? Nie! Niemożliwe, że to tam było! A ty, Wera, gdzie miałaś?
Ja wrzuciłam Marcinka tu, więc musi być gdzieś tu.
To masz 5 sekund na znalezienie swojej kostki.
Jak?
4,
5.
Mam już!
3. Ty znalazła w
Czy nie? No niemożliwe, jaka była szansa?
zmotywowałeś się, stary!
No tak.
Kochani, no zostaliście we dwójkę w finale romantycznie, ale będziecie ze sobą rywalizować, czy chcecie, czy nie, to nie ma innej opcji. Proponuję zabudować jak najlepiej tylko się da wasze kostki po raz kolejny. Macie na to 5 minut i nie powiem wam jeszcze, co się będzie z nimi działo, ale będzie się z nimi działo dużo różnych rzeczy, także 5 minut. Dobra, czas start.
Szybko taśma, potrzebuję taśmy i mamy tutaj wszystko. Patrz, taśma tu leży przecież nawet naszykowana. Lol.
My robimy po prostu wielką piłkę.
Wszystkim co mamy, to wijamy tego boksa.
Cześć, chłopaki.
Brawo.
Co, będziemy na łóżku fakira to przebijać, czy co? No chamy, no powiedzcie mi, co się teraz będzie działo.
Ta piłka jak będą podpalić, to jak pęknie, chłopie.
Robię dookoła świata tym.
Pewnie byś wygrała.
3, 4, 5, 6, 7, 7, 6, 5.
2!
O Jezus, 1. Dobra, no moi drodzy, chodźcie. Pierwszą konkurencją, którą będziemy robić, to kto zrobi więcej kapek.
Wera pierwsza.
Dobra.
6, 7, 8, 9, 10, 11.
No ciężko będzie więcej niż 11, ale spróbuję.
A weź tak na tym stopami. 4.
4, kurde, jakbym to umiał lepiej, to bym zrobił może 10.
No.
Dobra, no Wera wygrała, no i co?
No nic, po prostu widziałem, że Wera żongluje w salonie i chciałem zobaczyć, jak ty poradzisz.
Yes!
Będziecie przeżywać mnóstwo różnych konkurencji, nie wiadomo ile.
No.
W pierwszej konkurencji będzie to jedno uderzenie młotem przez Ostrego i jeżeli na przykład Ostry walnie w kostkę lodu Werki, ty możesz powiedzieć, na pewno już jest rozwalona i sprawdzasz.
Okej, sprawdzam.
I jak sprawdzasz i jest rozwalona, wygrywasz. Ale jak sprawdzisz i nie będzie rozwalona, to przegrywasz. Wy decydujecie, kiedy sprawdzacie kostkę waszego przeciwnika. Z racji tego, że Wera wygrała w kapki, pierwsze uderzenie najpierw będzie w Justkę.
A, Krzysiu, nawet nie wiesz, co się z tym dzieje, wiesz o tym?
No wiem właśnie.
Chodź Wera, podejdź, oceń.
Nie, no tam się nic nie wydarzyło, nie sprawdzam.
Nie sprawdzasz zatem, Ostry. Szczerze to nawet nie jestem pewny, czy ty trafiłeś w kostkę.
No, a ty nie ubijaj już nic, tylko daj, niech Wera decyduje.
Nie może.
Sprawdzam po prostu, sprawdzam.
No Krzysiu, decydujesz, sprawdzamy?
Nie, nie sprawdzam, nie sprawdzam.
Nie sprawdzamy, dobrze.
Ty sprawdził ze sami! No sprawdzasz? No nie, nie sprawdzam.
Ostry, umieszczasz jedną petardę.
Podkładamy o Justka.
Dobra, które wysadzamy najpierw?
Justka. Co ty robisz? Ja podpalam chyba, nie?
No nie no, ja podpalam.
Ja podpalam.
Czekaj. To normalnie się pali koc.
Wera, czekaj, bo jeszcze...
Już nie ma, spokoju się nie pali.
Strażak sam, nie?
No wy jesteście nienormalni.
Wera, ale...
Zdążyliśmy się spłonąć 5 razy już.
Dobra, słuchajcie, uciekajcie, Wera, no bo ja podpalam.
Wera, uciekaj!
Dobra, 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 dobra!
Dobra, ty nie możesz dostać... Wera, dawaj wodę, dawaj wodę!
Woda, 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 Wera, woda!
Dobra, po drugiej petardzie.
Tak!
Nie, bo już nie mam wody.
Ogień! Ogień!
Odpal drugą, idziemy sprawdzać dwie.
Uważaj, uważaj! Woda! Wera, woda!
Woda, Wera, Wera!
Wera! Wera, szybko dawaj! Najpierw moje, najpierw moje. Dobra, teraz twoje, teraz twoje.
Wera, sprawdzasz jego kostkę lodu?
Nie.
Już tak sprawdzasz kostkę lodu Wery?
Nie.
No to Ostry. 5 uderzeń łopatą. I teraz 5 w Werę. Ej, ale tutaj poduszki się udały akurat. 5. O, może.
O!
No, decyzja.
Ja nie sprawdzam.
Ja też nie sprawdzam, no.
Ostry.
Nie.
10 uderzeń.
Dobra. Uuu, Agatka.
Już nie ma siły.
Jaki debil w poduszki wali.
Nie zesraj się tam, synek.
10.
Biedny Marcinek.
O! 10. Sprawdzamy i podejmujemy decyzję.
Nie, tu się nic nie wydarzyło nadal.
Kurde, no ja bym poczekał jeszcze jedną rundę, bo teraz tak się fajnie odpakowało, że wolałbym mieć 100% pewności.
Co masz, Szymon, na kolejną rundę?
Nie! Nie mam tyle wody!
Dobra, ostry, ci powiem ile sekund. Dobra, minutę! Dobra, jesteś?
Tak.
No to dawaj, go!
Ty, no nic się nie dzieje.
No bo wodą jest zalane, to ciężko, żeby to się paliło.
A, dzięki Wera.
No Wera, no przez ciebie przegrałaś.
Dobra, no dawaj od razu Werę, nie zakręcaj. <laughs> Ale gość spanikował. Prawie podpalił mnie, Justka i siebie naraz.
Dawaj, Robert.
Dawaj to, Daniel, no!
Ty, no, ty przejarasz to przecież na wylot.
No już, gasimy. Gasimy, gasimy. Straty wyglądają następująco.
No Wera jest mocna, ale cholera wie, czy się to rozpuściło, czy nie. Wiesz, o co chodzi?
Wera, już,
Mało co dało.
Wera już jest dobrze, no.
spokojnie. Wera, sprawdzasz?
No, <laughs> no Krzysiek...
A jak są jeszcze kolejne rundy? To ja nie sprawdzam.
<laughs> Wera, sprawdzasz?
No dobra, to nie sprawdzam.
No dobra, wracamy do młota.
Twoim szacunek można?
10 solidnych uderzeń młotem.
Ej, dobrze się trzyma, amortyzuje fest. Dobrze.
No, bardzo dobrze masz to zrobione. Już, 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 już.
Sprawdzam, no.
Ale was zrobiłem.
Nie ma szans, na pewno jest rozwalona w jakimś stopniu. No i co tu masz, co tu masz? Ojoj!
O kurde!
Ojoj!
<laughs> Patrzcie, z tego pudełka nic nie zostało. Zobaczcie, a to mi się przesunęło.
Kurde, mocna jak ma Wera?
Oj, Wera ma pokiereszowane chyba tutaj.
No nie!
Aj!
Smoothie! Brawo, Justek, wygrywasz dzisiejszy film, gratulacje!
W końcu!
Ostatnia kostka lodu przetrwała Justka. Wy widzowie subskrybujcie kanał, dziękujemy wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze, dajcie znać w komentarzu, zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się jutro o 15:15.
No to było własne nie! <laughs> Ojej.